Obróć się. No, witam już w odcinku szóstym wyścigu o KBM od sezonu drugiego, no. Udało mi się to ustawić tak idealnie, żeby mi światło się nie odbijało od mordy, tak jak teraz to robi. Dobra, więc pan tu może zostać i już na zawsze się stąd nie ruszać. A przynajmniej... Dobra, odpadłeś tyle. Mam nadzieję, że nie ma do mnie problemu za to. No i Scrubs miał się tobą zająć, ale nieważne. Więc zadaniem jest odnaleźć Kamilota, bo będą mnie ścigać za to, jeżeli nie zostanie odnaleziony. A nie chcę, żeby mnie ścigali. Więc ta para, która go odnajdzie, po prostu wygrywa. I dobra. A dlaczego mam krama na plecach? Bo Scrubs... Dobra, po prostu nie ufam mu, okej. Dobra, więc startujcie, szukajcie go gdzie chcecie. Czas nie jest limitowany. Start. To kogo my właściwie szukamy, bo ja w sumie już zapomniałem i ten... No, gościu, ja tego chłopa widziałem. Czekaj. <laughs> Ja go widziałem przez 5 sekund. Tylko. Więc nie wiem, kto to jest, kogo szukać. Możemy wziąć kogoś losowego i mu przynieść. I powiedzieć, a diabły wiedzą. A w sumie po prostu się kogoś podpytajmy. No dobra, no. Nixput, no to gdzie idziemy? Nixput. No co ci? Co ci? Kto rzucił moim kapeluszem? No, kto? Ty mnie użyłeś jako... Sam nawet nie wiem, jak go nazwać, przyczepiłeś mnie do dźwigu. No i to było za twoją zgodą. Dobra, ty jesteś w łeb, więc... Ja dobra, nie chcę się na ciebie obrażać. To... Dobra, Bobrze, no. No musiałem cię nazwać Bobrem, no. No wiesz, że ja musiałem. No, no dobra, Bobrze, no to... Możemy... Dobra, tak naprawdę bym się tylko powtórzył. Bym ci dał modyfikację. Tak jak zwykle. I no wiesz. Chyba ci nic nie przeszkadza, więc... Ja idę coś skołować na szybko. Zaraz wrócę. Dobra, po prostu leć tam. Ty dobra. Dobra, jestem po prostu metalowy, ja tam szybko to chyba ci nie pobiegnę, wiesz?
Wróciłem. Zaraz. Gdzie ty żeś polas? Nie macie tu. Ja wiem, że raz mi uciekłeś, ale tylko trzeba komuś utrudnić. Nie ma to jak. Ty, kanario, puszczaj mnie zaraz. Czy ja czuję magnes? A więc dobrze, panie chomik. Dobra. Pamiętasz tego Arona, tego, no, tego walniętego? Kogo? No to mordę z Nexonite, co mam jego logo tu pod językiem, ale nie chcę się podwijać języka. Powiedział, żebym wziął jedną tarczę. Ja podwaliłem od niego. I mam taki w sumie fajny magnes, więc czy mógłbyś podnieść tą tarczę i jej użyć, bo jakby, no ja nie mam rąk wolnych. Dobra, zrobię to dla ciebie. Ty, mordo, coś tu chyba leci. Tungster, czy ty żyjesz? Bo wyglądasz trochę dziwnie. A co miałbym nie żyć? Czekaj, czemu wszystko jest takie rozmazane? Możesz przestać robić zeza. No kurde, właśnie nie. Ten magnes nie był dobrym pomysłem. To jak ci tego zeza naprawić? Czekaj, skoro ja dostałem od nich w łeb, to żeby naprawić, muszę z powrotem dostać w łeb. Więc ty musisz ściągnąć ich tam z góry na mój łeb. A ja będę tutaj stał na dole. I stał. No dobra. Tylko gdzie jest ten Jink? Ja czekam na niego. Mógłbyś pomóc? Bo coś się do mnie zbliża. Gdzie on to powiedział? Dobra, teraz! A, to skaczę. Jak się czujesz? Nie no, świetnie, morda. Teraz to ja widzę wszystko. W sumie wiesz co, to chyba dobrze. Zaraz. A gdzie jest ośmiornica i ten metalowy? Gdzie ja jestem w ogóle? Ty, Kamilot, ale łatwo znalazłem cię, wygrałem. Nie wiem, o czym ty gadasz, ale on był tu przed tobą. Psów du... Ciebie też on dorwał? Ośmiornica? A, przyczepił się do dupska. To na co tu czekacie? Nie możecie sobie stąd pójść?
Ja już raz tu byłem i nagle mnie coś wyrzuciło. I <clears throat> powiem tak. Poczekaj z nami. Dobrze, Snacks, wiesz, dlaczego tu jesteśmy? Snacks. Pączki. Nie, nie jesteśmy tu dla pączków. Jesteśmy tutaj, bo tutaj był ostatni widziany pan Katapulta, więc może wreszcie. Robi się nieciekawie. Dobra, spadam. Idę w stronę światła. Mam pytanie, panie żyrafa. Nie widział pan może Janka? Janka? Pierwsze słyszę. Co tutaj wszyscy robicie? No bo ten Janek mi zniknął, a w sumie ten mój brązowy też. A, to chyba ta ośmiornica. No. No i co z tego? Idziemy go pobić? No, ty jesteś pierwszy. <clears throat> Dosłownie. On cię złamie na hita. W grupie siła. Musimy. A po prostu idźmy gęsiego i tyle. Ty idziesz tam tą żyrafą? Idę. Nie bój się. No, jak szukasz diabła, to go znajdziesz, powiem tyle. Jestem. To co robimy? Musi któryś z nas jako pierwszy zaatakować. Więc. Dobra, chyba nikt nie jest chętny. Mam plan. Używam tego dodatkowego rycerza czy coś. Jest jakiś typ. Teraz bigo. Musi stąd być jakieś wyjście. Musimy stąd jakoś uciec. I szczerze, oczywiste, że to jest to, że musimy patrzeć ku górze. O to mi właśnie chodzi. Teraz musimy poprosić o coś wyższego, bo możemy się potem wspiąć. Więc spadnij coś. Jakieś lepsze pomysły? Ja uważam, że chyba nie możemy z tym nic zrobić. A, i tak se poszedłeś. To nieźle. Ty, weź taj dźwig, daj szybko. Nie widzi nas. Zaraz, czy on wchłania ten dźwig?
Dżinki, ty tutaj klęczysz już od jakichś 5 minut jak nic. Wiesz, że to nie ma sensu. Mówię. Poczekajmy i coś nadejdzie. Dobra, pani ośmiornica. Jesteśmy kumplami, ale po prostu spójrz. Weź się za tego debila i tyle. Ty, Pany, gdzie jest mój dźwig? Dźwig? Ten, kto mi go zabrał, dostanie prosto w mordę. A, to jest taka długa historia. Ty umiesz bajerować chłopa? Coś się na tym znam. No, bo wiesz, to jest to i tentro. Ja go znam od długiego czasu mojego życia. Studiowaliśmy razem. I on się interesował różnymi rzeczami. Aż ponoć stracił wszystkich przyjaciół, bo został komornikiem i kradnie rzeczy ludziom i... On mi zabrał dźwig? Tak. O kurde, rzeczywiście. Dobra, żyrafa, masz u mnie dług wdzięcznościowy. Ty, technik, mógłbyś mnie rozprostować? Może... No dobra, dobra, dobra. Widzę, że Kamillos się odnalazł i kto go właściwie znalazł? No. Nie chcę być taki skromny, ale... Tak właściwie, to ja go po prostu znalazłem. Ciężko się nie zgodzić. Też tak sądzę. A ty, Francuz, to możesz stąd. Więc wygrywa Kram. Jak zwykle nic nie może wyjść dobrze, co? Ale przynajmniej niebezpieczeństwo z głowy. Więc przejdźmy do podsumowania. Dobra, więc czas na podsumowanie. Kto wygrywa? Nikt. Nikt nie wygrywa. Więc robimy coś, co się nikomu nie spodoba, ale czas na rejoin, więc można zagłosować na kogoś z osób, które odpadły, że powróciły. No wiadomo, że jest odcinek już późny, a teraz rejoin, ale chciałbym dobić to 10 odcinków, więc jest rejoin i można zagłosować na każdego, więc zacznijmy od początku. Dobra, ty nikogo nie obchodzisz. Huggy Wuggy. Serio? No patrzcie na to. O. Dobra, połamał się. Pan Gobba.
Miło by było powrócić. To, dobra, nie chcę się gadać. Jak chcesz, to głosuj, jak nie, to nie. Gdzie jest Balk? Mandarynki, tylko moje. Dobra, Balka nie ma, ale jak będzie jakiś głos na niego, to będzie uznany. Znów. Podjąłem dużo głupich decyzji, ale chcę drugą szansę. Ja chcę powrócić. To było bardzo nudne, więc... Meltus... O, stój, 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 stój. Dobra, nie ci całej mordy, ale mów. Dobrze. Więc głosujcie. Dobrze, to można głosować na każdego z tych kandydatów. Nie można głosować na Tentro i Kamilota, bo oni już odpali dopiero przed chwilą. Więc dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. No i nara. Stentro w skrócie, ja się nim nie zajmę. Znam fachowca, który przyjedzie. Zajmie z jakieś dwa odcinki na pewno. Dwóch najbliższych go nie będzie, ale powinien przybyć się tym zająć. Dobra, niech będzie.